Witam. Multiplaner znalazłem gdzieś w internecie. Bardzo mnie zaintrygował, jako że jestem ciekaw zawsze nowych pomysłów związanych z notesami. Poprosiłem autora, pana Rafała Mirkowskiego i producenta tego multiplanera o przesłanie mi jednego egzemplarza do recenzji. Dostałem, dziękuję i poświęcam mu ten filmik. Jak przed chwilą tutaj pokazałem, Multiplaner zaopatrzony jest w taką gumkę pozwalającą zaczepić pióro, długopis, ołówek czy co tam chcemy. Klasyczna konstrukcja, czarny notes z zapinaną gumką. Co ciekawe, w tym akurat egzemplarzu mamy dwie kieszenie, jedną z przodu, drugą z tyłu. Do każdego kalendarza multiplanera dołączona jest instrukcja sugerowanej obsługi, czyli jak poradzić sobie z tą skomplikowaną, jak za chwilę się okaże, strukturą tego notesu. Na pierwszy rzut oka może skomplikowaną, ale tutaj już, jak z tego widzimy, mamy propozycję, jak sobie radzić z pewnymi rozwiązaniami proponowanymi przez autora tego pomysłu oraz tym, jak działać skutecznie, wykorzystując ten notes, kalendarz czy multiplaner. Tutaj na drugiej i trzeciej stronie mamy dane techniczne, że tak można było powiedzieć, no i parę cytatów. Potem mamy skrócony kalendarz za poprzedni rok i ten. Jeszcze mamy trochę na rok 2016, styczeń, dwie strony na notatki i tutaj zaczyna się właściwa część tego notesu. Jak widać, dwie przekładki. Dzieli się on na trzy części: desktop, timekeeper i notepad. Oczywiście jest to po angielsku, bo prawdopodobnie ten egzemplarz, który dostałem, przeznaczony jest także i na rynek zagraniczny. Ten desktop zawiera skrócony kalendarz na poprzedni, tegoroczny i następny rok. No i tutaj na górze mamy teraz całą masę jakby możliwości operowania tym desktopem, jak to autor nazywa. Jest kilka posegregowanych plików kartek, które możemy na górze opisywać i nadawać im jakieś tematy albo zadania, jak to już kto woli. Autor prowadzi całą masę seminariów, w których naucza, jak można wykorzystać możliwości tego notesu. Część ich do znalezienia jest na YouTubie, także zachęcam. Druga część to typowy kalendarz. Tutaj mamy już jak zwykle tak na rozkładce tygodniowy układ, bardzo popularny.
I ten kalendarz to oczywiście cały rok 2015 i parę dni jeszcze następnego i poprzedzającego roku. Na dole mamy notatnik, który podzielony jest na numerowane strony i w związku z tym bardzo łatwo można odnaleźć notatkę, której przypiszemy kolejny numer. Tą notatkę możemy powiązać z kalendarzem bądź z tekstem w desktopie. Ideą autora jest właśnie to, żeby te notatki jakby numerować i przypisywać je do poszczególnych tematów czy terminów w kalendarzu. W związku z tym możemy daną notatkę kilkakrotnie albo i więcej razy wykorzystywać w kalendarzu, jeśli jest to jakiś termin, który się powtarza, czy zadanie do wykonania. Z bliska zobaczmy teraz, jak wygląda tutaj ten kalendarz. No nie ma on za dużo miejsca. To jest format B5, trochę większy, gdzie, no jak widać, mamy tutaj przy dniu około 4 linijek. Znaczy nie, przepraszam, 3, mamy podział na godziny i mamy 3 takie główne bloki, gdzie możemy sobie pisać. Po prawej stronie próbowałem tutaj różnych atramentów używać, żeby zobaczyć, jak sobie ten papier radzi z atramentami i muszę powiedzieć, że zachowuje się bardzo dobrze. Tam na samym dole jest niewielkie przebijanie, ale to używałem bardzo szerokiej stalówki 1,1, którą właściwie nie używa się do notowania w tego typu kalendarzach, a bardziej do kaligrafii. Także papier bardzo dobrej jakości. Tutaj jeszcze próbka na dole, ile możemy zapisać w tym notatniku na samym dole, więc trochę informacji, miejsce tam jest, żeby je umieścić. Także jest to ciekawa konstrukcja, która pozwala na jakby nieszablonowe korzystanie z notesu. Nie po kolei, ale właśnie skacząc tam i z powrotem. Dodatkowo jeszcze mamy tu coś w rodzaju adresownika. Na końcu kolejna kieszeń, w której możemy przechowywać jakieś materiały. Tak jak mówię, sposób korzystania z tego notesu zaproponowanej w opisie i w skróconej broszurce pokazanej na początku to nie jedyny. Oczywiście można wykorzystywać go we własny sposób, wymyślić sobie Osobisty styl pracy z tym notesem. Jakieś tematy na górze, daty w kalendarzu, który tylko wykorzystujemy do zapisu terminów, natomiast szczegóły już w poszczególnych notatkach na dole. Możemy oczywiście przekładać sobie, zaznaczyć tymi zakładkami kilka kartek równocześnie i nie ma żadnego problemu, jeśli potem chcemy szybko otworzyć ten notes w danym miejscu, to już otworzy on się nam na tym układzie, który zaznaczyliśmy, a więc łatwo odnaleźć kilka zaznaczonych równocześnie stron, jeśli tak można powiedzieć. Bardzo ciekawa propozycja. Na pewno nie jest to łatwe w obsłudze, trzeba się do notesu przygotować. Rzut oka jeszcze z góry i z boków, jak to wszystko wygląda. Jakość wykonania bardzo dobra, nie jestem w stanie tu się do niczego przyczepić. Papier zupełnie zadowalający. Myślę, że jest to ciekawa alternatywa dla biznesmenów i nie tylko. Godna polecenia. Dziękuję za uwagę.